Witam w Adwencie msalamon. Codziennie odsłaniamy jeden produkt, który wjeżdża na minus piętnaście procent aż do Wigilii. Dzisiaj mamy dzień numer dwadzieścia, więc zobaczmy, co jest w tej torebeczce. Duże i ciężkie. Duże i ciężkie i z kilku elementów się składa. Jakby to wysypać, żeby nie narobić tutaj krzywdy. Ciach, wychodzą jakieś, jakieś pleksy, jakieś akryle. Co tu jeszcze wychodzi? Wychodzi płytka główna, zaraz powiemy, co to jest. I jeszcze tutaj mamy do niej, no wychodź, zestaw terminali. No właśnie, co to jest? To jest moduł, do którego podłączamy zasilacz A T X i tutaj na te terminale wszystkie podstawowe i najbardziej potrzebne zasilania wyprowadzamy. Mamy do tego jeszcze taką obudowę, żeby tutaj nic brzydkiego nie zrobić. No i co mogę o tym powiedzieć? Jedno z podstawowych narzędzi elektronika to jest właśnie zasilacz, a to jest jeden z tańszych sposobów, żeby taki zasilacz laboratoryjny, nazwijmy go, chociaż to w pełni laboratoryjny nie jest, ale żeby właśnie go uzyskać. Wystarczy Ci zwykły A T X komputera i będziesz mógł mieć zasilania. Więc ten właśnie moduł z zasilacza wjeżdża na promocję do, na minus piętnaście procent, a jeżeli nie chcesz kolejnych przegapić, koniecznie śledź nasze social media, żeby jutro o ósmej rano dowiedzieć się, co w kolejnej torebeczce będzie się znajdować.